Witam serdecznie. Dziś, tak jak obiecałam, porozmawiamy o nawilżaczach powietrza. Powiem Wam pokrótce, jakie są rodzaje, jakiej wody używać, jak czyścić nawilżacz, jak ja to robię, czym się kierowałam przy wyborze nawilżacza, co usłyszałam od behawiorysty na temat zwierząt i nawilżacza ultradźwiękowego. No i ogólnie opowiem Wam o swoim sprzęcie i, i swoją opinię, bo ten nawilżacz nie jest idealny, ma kilka minusów. No także zacznijmy. Rodzaje nawilżaczy. No na rynku możecie zakupić trzy rodzaje nawilżaczy. Jest to nawilżacz parowy, ewaporacyjny i ultradźwiękowy. Parowy, no jak sama nazwa wskazuje, paruje. Także żeby uzyskać nawilżenie, woda zostaje podgrzewana. Także do roślin według mnie odpada, bo gorąca para, no tak słabo, raczej te listki nam poprzypala. Um, nie polecam go również, jeżeli w domu mamy malutkie dziecko. No spotkanie z gorącą parą rączki maluszka albo nie daj Boże buzi, no nie wyobrażam sobie tego, także parowy raczej nie. I parowy nawilżacz jest najtańszą opcją, jaką możecie zakupić spośród tych trzech rodzajów. Kolejny rodzaj ewaporacyjny. No, bez, bez zbędnego wchodzenia w szczegóły, jak on działa, bo nie czuję się na tyle kompetentna, żeby Wam opowiedzieć o nawilżaczu ewaporacyjnym, jak on działa konkretnie, ale jest to bez wątpienia najzdrowszy dla nas nawilżacz. On nawilża mieszkanie nie mgiełką, nie parą, tylko praktycznie, um, praktycznie tego nie widzimy, ale to działa i to się sprawdza. Jest to dla nas najzdrowsze, dla naszych zwierząt, dla naszych dzieci, no i tym samym będzie też równie najzdrowsze dla naszych roślin. Jednak um, nawilżacz ewaporacyjny jest najdroższą opcją z tych wszystkich trzech rodzajów. No, tu już musimy się liczyć naprawdę z większymi kosztami. Przy nawilżaczu ewaporacyjnym bardzo często możemy go kupić od razu połączony z um, nawilżacz powietrza połączony z oczyszczaczem powietrza. Z tego, co się dowiedziałam od osób mądrzejszych ode mnie, lepiej nie wybierać takiej opcji, jeżeli już chcemy zaopatrzyć się w nawilżacz powietrza, lepiej go kupić, znaczy w oczyszczacz powietrza, to lepiej go kupić jako osobny y, sprzęt. Czyli jednym sprzętem będzie nawilżacz, a drugim odrębnym sprzętem będzie oczyszczacz powietrza. Lepiej tego nie łączyć, bo to podobno słabo działa, ale nie wiem, tylko tak słyszałam od osoby, która się zajmuje na co dzień nawilżaczami. Także Być może co rabin to inna opinia, nie wiem. No i nawilżacz ultradźwiękowy. Najbardziej popularny na każdą kieszeń, że tak powiem, jest to taka cena pośrodku. Mm, nawilżacz, o którym mówi się źle, bo zwierzęta nie, nie wolno, dzieci też nie, nie wolno. Wolno, o czym Wam opowiem później. Teraz przejdźmy może do wody. Jakiej wody używać do nawilżacza i będę tutaj mówić e, głównie już o nawilżaczu ultradźwiękowym, bo taki posiadam. E, do innych nawilżaczy, do tego parowego i ewaporacyjnego, podobno możemy lać po prostu wodę z kranu, bo tam są filtry, poza tym w tym parowym to ta woda się podgotowywuje, coś tam się z nią dzieje. Podobno może to być zwykła woda z kranu. E, w ewaporacyjnym najczęściej są różnego typu filtry, e, które po prostu tą wodę nam przefiltrowywują na bieżąco i no i możemy dzięki temu wlać wodę z kranu. Znaczy, wiecie, ja mówię tylko to, co usłyszałam od tego pana. W ultradźwiękowym to jest tak, że najlepiej do niego używać wody demineri-, demineralizowanej, <laughs> wody demineralizowanej bądź wody destylowanej. I są to mm, wody oczyszczone w taki sposób, żeby nie było w nich minerałów, ani grzybów, ani bakterii. E, no bo wiecie, ultradźwięki rozbijają te cząsteczki wody, tworząc nam taką mgiełkę. E, więc my tą mgiełkę będziemy wdychać, ta mgiełka będzie się nam osadzać, no wszędzie tam, gdzie po prostu ona spadnie, nawilżając nam powietrze w domu. Więc pytanie, czy chcemy tam wlać wodę brudną z grzybami ewentualnie, bądź z jakimiś bakteriami i to wdychać, czy wolimy po prostu wlać wodę czystą? No bo to takie, musicie się sami nad tym zastanowić, co, co byście chcieli. Ja na początku używałam wody z kranu. Nie widziałam niczego niepokojącego, ani na roślinach, ani na meblach, ani na podłodze. Nie miałam nigdzie żadnego osadu, żadnego, tak wiecie, osadu z, z wody po prostu z kranu, tak? Czyli yy, kamienia tak zwanego. Yy, ale po kilku miesiącach yy, pewnego dnia włączyłam nawilżacz, w którym była woda, znaczy w sensie wlałam do niego świeżą wodę z kranu. No i on tak sobie pochodził kilka godzin, wyłączył się, włączył i tak dalej, bo to są funkcje mojego nawilżacza, on się włącza i wyłącza, o tym później. No i wilgotność mi dobiła do, do takiej, którą bym chciała, wyłączyłam sprzęt. Po dwóch godzinach dostałam gorączki. E, więc mówię, no może mnie przewiało czy coś, no wiecie jak to jest. I to jeszcze nie był okres koronawirusa, także proszę się nie bać, nie jestem chora. To się działo dużo, dużo wcześniej.
Więc po kilku dniach, jak już się poczułam lepiej, znów włączyłam nawilżacz, bo znowu jakoś strasznie drastycznie spadło mi nawilżenie w domu, więc znów go włączyłam i sytuacja znów się po, po, powtórzyła. No więc już zaczęłam myśleć, że to jest chyba kwestia po prostu nawilżacza i tego, że użyłam wody z kranu. Choć wcześniej nic się nie działo. No, no, no to Karolcia co zrobiła? Opowiedziała partnerowi co i jak. Zresztą on widział, że coś jest ze mną nie tak. No miałam gorączkę. Telepało mną, wiecie, takie dreszcze, jak to jest przy na przykład pierwsze objawy przeziębienia, prawda? Więc po kilku dniach znów zrobiliśmy test i znów włączyliśmy ten nawilżacz i sytuacja się po raz kolejny powtórzyła. Ja mam astmę, więc bardzo możliwe, że to jakoś działało na tą moją astmę, chociaż z drugiej strony muszę też Wam powiedzieć, że to był okres zimowy i my w domu wtedy mieliśmy około dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu stopni, tak wiem, dużo, ale my lubimy, jak jest ciepło. Tak więc bardzo możliwe, że w momencie, gdy ja pracowałam na komputerze, w domu było ciepło, a zza pleców po prostu leciała mi ta zimna para, to to mi spowodowało to, że po prostu dostałam tej gorączki. No ale mówię Wam o tym, że jakby bardzo możliwe też jest to, że jest to z wody z kranu, mimo że wcześniej nic się nie działo, tak teraz e, no był problem i zakupiliśmy wodę e, demineralizowaną. I gdzie taką wodę kupić? W zasadzie w każdym sklepie budowlanym, na każdej stacji benzynowej, w wielu miastach, a w zasadzie pod miastami, na uboczach gdzieś bardzo często są rozlewnie takiej wody. Oni tam ją na miejscu demineralizują, oczyszczają i tak dalej i można ją zakupić na miejscu. Cena takiej wody za litr to jest od złotówki do tak złoty dwadzieścia za litr. Więcej bym za nią nie płaciła, no bo No bo to jest logiczne, prawda? Po cóż płacić więcej za wodę demineralizowaną, jeżeli jej cena taka waha się od złotówki do złoty dwadzieścia. Jeżeli będziecie chcieli się zaopatrzyć i poszukać jakiejś e, mm, rozlewni, w której sprzedają tą wodę, to tam cena będzie, myślę, około siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu groszy za litr. Mm, także ja kupuję swoją wodę, może ja ją Wam pokażę. O, to jest woda w takiej bańce pięciolitrowej, woda demineralizowana. I ja ją kupiłam w Obi i cena w Obi to jest chyba złoty dziesięć za litr? Czy złoty pięć za litr? Jakoś tak. No, no, no w każdym razie moja jest z Obi. Czy tam inne Leroy Merlin, Castoramy i tak dalej na pewno będą tą wodę posiadać w swojej ofercie. No dobra. Na niektórych grupach facebookowych krążą takie informacje, że podobno można używać wody deszczowej. Hmm. No nie wiem. <laughs> Przyznam się szczerze, nie wiem. Troszkę mnie to zdziwiło, jak to przeczytałam, że, że jedna tam kobitka właśnie wlewa wodę deszczową do nawilżacza.
No, może jak jest oczyszczona, chociaż no, no nie wiem. No nie, chyba nie, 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 nie jestem przekonana co, co do tego, to już pozostawiam Wam. Wracając jeszcze do tej wody z kranu, bo podobno można by było tą wodę wygotować, znaczy przefiltrowaną wodę z dzbanka wygotować, prawda, ostudzić, bo nie możemy wlać gorącej w żadnym, w żadnym ten, kurczę, nie róbcie tego, nie wlewajcie wody gorącej do nawilżacza. Nie wiem, jak jest z parowym, ale do takiego normalnego, ultradźwiękowego albo ewaporacyjnego nie wlewajcie wody gorącej. To musi być woda, może być woda troszkę ciepła, ale nie parząca, nie gorąca, najlepiej zimna. E, także wo-, woda z kranu podobno ta właśnie przegotowana, em, przefiltrowana i tak dalej, niby może być, chociaż ja nie wiem, bo to też chodzi właśnie o, o te minerały, bo nawilżacz ultradźwiękowy będzie rozbijał tą wodę, w niej będą minerały, więc to też może działać na nas niekorzystnie. Także z tą wodą z kranu to, to nie wiem. Ja wiedziałam od początku, że powinnam używać wody demineralizowanej, ale to jestem ja i ja zawsze robię na wspak. <laughs> Zawsze tak jest. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o swojej wodzie, jaką macie w kranie, to śmiało możecie zadzwonić do, do wodociągów albo do oczyszczalni, chociaż raczej do wodociągów i oni Wam wtedy powiedzą, jaką wodę macie w kranie, czy to jest woda twarda, miękka, czy ona jest zdatna do picia, a może ona jest zdatna do picia dopiero po przegotowaniu. Tych wszystkich informacji się dowiecie. Na niektórych stronach internetowych wodociągów też takie informacje są. No ale to dalej jest woda, która posiada w sobie jakieś minerały, być może bakterie i być może grzyby. Także na to y, zwróćcie uwagę. Y, Czyszczenie nawilżacza. Co ja robię? No generalnie ja z urządzeniem dostałam taki śmieszny, o, taki śmieszny, taką śmieszną miotełkę i ona jest do oczyszczania tutaj właśnie tej dolnej, czarnej e, części nawilżacza. Ja tam sobie e, prze-, przeczyszczam, szmatką sobie tam przecieram i tak dalej i jest elegancko. Jeżeli chodzi o ten zbiornik, który tutaj widzicie, ten, ten kolorowy, o ten tutaj, e, to w tym zbiorniku jest woda i to, co ja robię, to po prostu zagotowywuję wodę e, z kranu normalnie wraz z kwaskiem cytrynowym i czekam, aż to wystygnie. I jak ta woda jest taka, no lekko ciepła, taka wiecie, chłodna już w zasadzie, wlewam go sobie do środka i po prostu trzącham.
Po prostu sobie tym trzącham, żeby jakoś tam wypłukać ten zbiornik w środku i to po prostu wylewam. Często jest też tak, że, że zalewam wodą, ale w środku w zbiorniku wrzucam troszeczkę kwasku cytrynowego. I tak to właśnie robię. Nie wiem, jak będzie wodą z octem, bo wiecie, szkoda by mi było zniszczyć mój nawilżacz, także testować dla Was tego nie będę. Ja używam po prostu kwasku cytrynowego. Dosłownie łyżeczkę zagotowywuję, czekam, studzę i wlewam do środka i oczyszczam. No wydaje mi się, że to coś zawsze da, chociaż no nie wiem, w instrukcji mojego nawilżacza jest tylko głównie o czyszczeniu właśnie tej dolnej części nawilżacza, o tej górnej się nie wspomina. E, dobra, czym ja się kierowałam przy wyborze nawilżacza? Generalnie główną jego cechą, którą bym chciała, żeby miał, to żeby był cichy. I mój tak osiąga do trzydziestu pięciu decybeli, tak twierdzi producent i ja mu w to wierzę. Kolejną funkcją, którą musiał mieć, był higrostat. I higrostat to jest, tak w skrócie mówiąc, miernik wilgotności. I on mi pomaga utrzymać nawilżenie na takim poziomie, jaki ja jemu ustalę. Więc to jest dla mnie opcja, według mnie, najważniejsza w nawilżaczu, bo tak to będziecie się zastanawiać. Włączyć, wyłączyć, na ile włączyć, a kiedy wyłączyć, a może znów włączyć i to takie, wiecie, taka zabawa. Także dla mnie, jeżeli już ktoś z Was chciałby się pokusić o nawilżacz, to wybierzcie taki, który posiada higrostat, żeby ułatwić sobie życie. Kolejną dla mnie ważną cechą nawilżacza był duży zbiornik, bo jak ja widziałam zbiorniki, które miały po pięćset mililitrów, no to wiedziałam, że co chwilę będę musiała biegać i go uzupełniać, a już wiecie, <laughs> bo mnie troszkę już znacie, ja jestem leniwa, więc ja nie będę biegać i uzupełniać wody. Także duży zbiornik, mój ma sześć i pół litra. <laughs> Mogę do niego wlać sześć i pół litra płynu, mm, wody oczywiście, więc jakby <laughs> no już poszłam po całości, nie wiem, czy są większe zbiorniki, pewnie tak, ale ten jest jednym z większych. Kolejną ważną zaletą, na której, znaczy zaletą, cechą, na której mi zależało przy wyborze, była jonizacja. Jonizacja powietrza w momencie, gdy nawilżacz jest włączony. To nam poprawia to powietrze w domu i ono nie jest takie elektryczne, że tak powiem, czyli nie kopnie nas prąd na przykład, prawda, kiedy tam kręcimy głową po poduszce. Poza tym jonizacja Jakby pozbywa nam się bakterii i, i zalążków grzybów z powietrza. No, o cechach jonizacji możecie sobie poczytać. Ja tak nie czuję się za bardzo, żeby Wam o tym mówić, ale zależało mi na tym, żeby ta jonizacja była, chociażby po to, żeby meble, tam poduszki i tak dalej nie kopały mnie prądem, bo często mi się w tym mieszkaniu to zdarzało, że czy dotykałam klamki, prawda, od łazienki, czy, czy, czy coś, to kopało mnie lekko prądem, ja tego nie lubię. Jonizacja mi zapewnia spokój i mogę dotykać co chcę, macać co chcę. Kolejną cechą ważną dla mnie była metry kwadratowe. To znaczy na jaką powierzchnię nasz nawilżacz będzie działał. I to jest bardzo istotne i na to też mi zwracał uwagę ten pan, żeby wybrać nawilżacz taki, żeby jego możliwości były większe niż nasz metraż. Więc ten nawilżacz jak najbardziej mi w to pasuje, bo ten nawilżacz, jeżeli chodzi o, o pomieszczenie, jest do czterdziestu metrów kwadratowych, przy czym całe nasze mieszkanie ma około trzydziestu sześciu, do tak mniej więcej, w zaokrągleniu trzydzieści siedem, niech będzie. Także on się wpasowywuje ok, bo po prostu będzie w stanie wyrobić mi taki procent nawilżenia, jaki ja chcę, bez większego utraty, bez szybkiej takiej utraty, prawda? No to teraz może przejdę do tematu zwierząt i nawilżacza ultradźwiękowego. I te informacje, które teraz Wam powiem, są od behawiorysty, bo ja mam w domu dwa psy. Mam starszą suczkę Chikę i szczeniaczka Lusię, więc jak najbardziej zależało mi na tym, żeby w żaden sposób nie zrobić im krzywdy tym, że ja chcę sobie nawilżać, nawilżać powietrze dla siebie, no i dla roślin. Więc poszłam do mądrzejszej osoby ode mnie, czyli do behawiorysty i zapytałam go, jak to jest. Na co behawiorysta powiedział mi: zobacz, bo tak naprawdę każde zwierzę może zareagować inaczej. No i w rozmowie z tym behawiorystą padły informacje nawet takie, że pies może bać się telewizora. Może na niego działać źle telewizor, radio, ładowarka wsadzona w kontakt, jakaś lampka wsadzona w kontakt i my tych dźwięków słyszeć nie będziemy albo będziemy słyszeć bardzo cichusieńkie dźwięki, przy czym pies będzie to, czy kot, będzie to słyszał już dużo bardziej. Także jeżeli chodzi o nawilżacz ultradźwiękowy, on mi po prostu powiedział: sprawdź. Być może twoje psy nie będą na niego reagować źle, Mm. I polecił mi po prostu sprawdzić takie urządzenie przez kilka dni. Naj-, najlepiej sobie pożyczyć albo wypożyczyć, e, albo wziąć ze sklepu w formie testu, e, i go sprawdzić. No, u mnie to było tak, że na początku oczywiście piesy były strasznie zainteresowane, cóż to żeśmy kupili, jakie to fajne i jaka to para fajna z tego leci, co to jest. Mm, także były strasznie tym zainteresowane, kręciły się wokół niego, wąchały, spały pod nim. Mm, I to były takie początki. Chociaż Lusia dalej, jak zobaczy tą parę, to jest taka, wiecie, o, para, jakie to fajne. Mm, no bo to szczeniaczek, więc jakby nie ma czemu się dziwić. E, sprawdzałam również jego funkcję w momencie, gdy psy śpią. I to mi się wydawało najbardziej takie, em, em, na-, najbardziej takie wzrokowo do ogarnięcia, czy im to przeszkadza, bo wiecie, w momencie, gdy piesek sobie śpi, a ja włączam ten sprzęt i ja widzę, że one nawet nie drgną, czyli jakby mm, nie dostały żadnego szoku nagle, że, że, że coś dzieje się źle. Ja oczywiście nie namawiam Was, jeżeli macie zwierzątko, do kupna nawilżacza ultradźwiękowego, ale proponuję Wam, żebyście sprawdzili, bo być może Wasze zwierzątka nie będą na niego reagować źle. Moja znajoma ma dwa koty i też ma nawilżacz ultradźwiękowy, co prawda ona ma jakiś chyba z Biedronki, e, czy z Lidla. Taki, wiecie, z jakiegoś dyskontu, który bardzo często jest, e, chyba z Lidla. No nieważne. W każdym razie jej koty po prostu śpią obok tego nawilżacza. Więc, y, co, no, no według mnie świadczy o tym, że on im nie przeszkadza, nic ich nie boli, nic tam się nie dzieje takiego niepokojącego, no ale sprawdźcie to. Także może teraz y, przejdę do swojego nawilżacza. Y, opcje, które on posiada, no to tak jak mówię, y, jonizacja, y, <laughs> zacięłam się, przepraszam. Jonizacja, duży zbiornik, higrostat, on pracuje cicho, on ma trzy tryby mm, pracy, przy czym ma też tryb nocny, mogę sobie włączyć tryb nocny. Funkcja, która nie działa w moim nawilżaczu, jest to iluminacja świetlna. Producent tutaj twierdzi, że, że, że będzie przyjazna dla oka i taka fajna iluminacja świetlna, no jednak ona nie działa. <laughs> Także producencie, nie popisałeś się, nie działa mi dioda. Także jeżeli ktoś byłby zainteresowany właśnie tym nawilżaczem, a nazywa się on Aeri cztery zero, Aeri cztery zero. Ja mam w, opcję kolorową, jak widzicie jest jeszcze biała, czarna i różowa. Przy czym biała od czarnej lekko się różni specyfikacją, także warto to sobie sprawdzić. Do niego dostałam, jeszcze raz pokazuję, taką miotełkę, oczywiście tam cały stos innych dokumentów, pudełko opisane po polsku, wszystko fajnie. Ym, więc może ja go włączę, na chwilę się zamknę, włączę go. Oczywiście do niego też jest pilot, z czego akurat mój partner był strasznie zajarany, bo o Jezus Maria, pilot, on nie będzie musiał wstawać, mimo że to jest moje urządzenie, no ale dobra, niech ma e, pilot. Także i pilot y, na, ma tutaj guziczki odpowiadające dosłownie temu samemu, co, co jest na dole. Także ja się na chwilę zamknę, włączę go i posłuchacie sobie, jak on działa. No dobra, i jak widzicie na, na ekraniku on zaczął działać, jest w stopniu trzecim, czego akurat widzieć nie będziecie, bo to jest bardzo drobna cyferka. I znajduje się ona między mm, liczbą siedemdziesiąt dwa a dwadzieścia cztery. I teraz tak, to siedemdziesiąt dwa to jest y, procent y, nawilżenia, jaki ja w tym momencie posiadam zapewne, jeśli dobrze pamiętam. Tak, dokładnie. E, ustawiłam teraz sobie mm, higrostat na sześćdziesiąt procent, więc w momencie, gdy moje nawilżenie z siedemdziesięciu dwóch procent spadnie do pięćdziesięciu dziewięciu procent, e, nawilżacz się włączy i zacznie działać, zacznie mi moje mieszkanie nawilżać. Także jak widzicie, mam sporą wilgotność powietrza. To już jest wilgotność powietrza niewskazana, to nie jest zdrowa wilgotność powietrza. Nie wiem, dlaczego mi tak wzrosła. Coś mi się wydaje, że on długo stał i chyba trochę mu się powariowało, bo widzę, że mój drugi higrostat wskazuje mi, że mam sześćdziesiąt trzy procent, także możliwe, że popełniłam błąd, że nie włączyłam go wcześniej. W każdym razie no ja bez nawilżacza w domu na spokojnie mam pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu procent wilgotności, co mi tworzy sama hydroponika, sama uprawa roślin w wodzie. I to jest praktycznie niezmienne, chyba że mam długo otwarte okno. No to wtedy tak, to się wtedy zmienia. Więc w lecie ja na pewno wrócę do tego nawilżacza, bo no biorąc pod uwagę to, że będę mieć bardzo długo okno otwarte, a wręcz może cały dzień, całą noc, mm, no to ta, ta wilgotność będzie mi spadać i będę ją po prostu musiała cały czas trzymać dzięki nawilżaczu. Um, może ja Was lekko podniosę do góry.
I pokażę Wam, jak on działa, jak działają jego tryby. Więc podwyższę mu do powiedzmy siedemdziesięciu pięciu, żeby on się w ogóle włączył. I tak on działa na trybie trzecim. Jak widzicie, to, to zamgławianie jest dosyć takie spore. Wody w nim jest niewiele. Jakby było jej troszkę więcej, to, to byłby ten efekt bardziej wzmocniony. No ale jak widzicie, no taki efekt całkiem spoko, prawda? I to jest trójeczka, czyli najmocniejszy. Włączyłam sobie jonizację przy okazji. I teraz zmniejszę na jeden. Teraz go włączyłam na, na poziom pierwszy. No jest on taki w porządku. Ja najczęściej korzystam właśnie z poziomu pierwszego. Wcale się nie bawię na trójkę, bo po cóż mi ona. To teraz włączę Wam dwójkę. No już bardziej konkretna od jedynki. To widać gołym okiem, że tak powiem. I jeszcze raz trójka. No właśnie. Działa on dość cicho. Ja nie mogę na niego y, narzekać. Obniżę Was jeszcze i y, kliknę Wam opcję Night. Opcja Night i on się... O, on był na opcji Night, przepraszam. Nie, niemożliwe. Tak, on teraz jest na opcji takiej zwykłej, normalnej. Opcja Night. O, właśnie, on tak zgasł. Przy czym na opcji trzeciej on będzie słabo działał w nocy, w sensie będzie go bardziej słychać. Na jedynce on będzie działał dużo ciszej. W zasadzie, no jeżeli nie macie mega lekkiego snu... O, doszedł do, do siedemdziesięciu pięciu stopni. I on się tak teraz będzie włączał, wyłączał. Także tu widzicie akurat ten moment, kiedy on dochodzi i się włącza i wyłącza. No wiecie, ja poruszam tutaj rękoma i tak dalej, więc to, to, to jeszcze będzie chwilę trwało, zanim on się tutaj ustabilizuje. No nic, nieważne, ja go wyłączę, żeby przestał pikać i przestał mi nawilżać, bo faktycznie mam dosyć wysoko. Także, no jak widzicie, wybór należy do Was, jeżeli chodzi o urządzenie, czy chcecie wybrać najtańsze parowe, najdroższe ewaporacyjne, czy takie na każdą kieszeń ultradźwiękowe. Wodę tak naprawdę też możecie spróbować z wodą z kranu. Ja nie widziałam żadnych efektów ubocznych po tym, poza tym oczywiście, że, że dostałam tej gorączki, no ale być może to było również przyczyną tego, że ja miałam gorąco, a ta para jest zimna, więc może po prostu to, To w ten sposób działało, bo jeżeli chodzi o samo oddychanie na wodzie z kranu, to ja nie czułam się źle. A przypominam, ja mam astmę, także generalnie powinno coś mi być nie tak, ale nie było mi nigdy nic nie tak. Więc co do wody możecie sprawdzić sami. No profesjonaliści doradzają Wam używać wody demineralizowanej bądź wody destylowanej, żeby nie miała w sobie minerałów, żadnych grzybów, żadnych bakterii, tak już w stu procentach. No jeżeli chodzi o zwierzęta, to ja Wam polecam po prostu sprawdzić. Jeżeli Wasze zwierzątko będzie źle reagować, będzie się bało, będzie się budziło, będzie chodzić takie, wiecie, rozdrażnione, niespokojne, no to na pewno nie. To, to wtedy na pewno nie. Ale jeżeli Wasze zwierzątko nie reaguje w żaden sposób, poza ciekawością, tak jak moje psy, to myślę, że, że czemu nie? No ja nie chcę im zrobić krzywdy, a nie widzę po nich, żeby, mm, żeby jakoś te dźwięki na nie działały niepokojąco, bo no, sądzę, że gdyby było coś nie tak, to pieski by się obudziły zamiast spać dalej smacznie i bałyby się go, uciekałyby, a nie uciekają, więc myślę, że, że tak. Mam nadzieję, że ten filmik był w jakiś sposób dla Was przydatny, że może rozjaśniłam Wam niektóre tematy, że jakoś Wam pomogłam. Także widzimy się w następnym filmiku za kilka dni. Bardzo możliwe, że będzie to już filmik o kalatei, bo chyba czas, czas na niego. Ech, <laughs> no nic, pozdrawiam Was serdecznie. Pa.